Lewandowski oszukuje czas. Flick i Kounde odmienili Polaka setny gol i trofea na horyzoncie. Robert Lewandowski w wieku 36 lat zachwyca w FC Barcelonie 40 goli w 45 meczach, lider klasyfikacji strzelców La Ligi i blisko setnego gola dla Blaugrany. Relevo ujawnia. Hansi Flick i trener Kounde przekonali Lewego do nowych treningów eksplozywnych, które odmieniły jego formę. Czy trio z Rafinhą i Jamałem da tytuły? Oto kulisy renesansu Polaka. Robert Lewandowski w sezonie 2024 i 2025 roku zadaje kłam powiedzeniu, że powszechny elektroniczny system ewidencji ludności nie oszuka 36. Letni kapitan Polski strzelił 40 goli w 45 meczach, 25 w La Lidze, 10 w LM, prowadzi w klasyfikacji Pichichi i jest o krok od setnego gola dla FC Barcelony, 99 po dubletach z Dortmundem 4,0. Po słabym sezonie 2023 i 2024, gdy krytykowano jego skuteczność, 18 goli w La Lidze, a fani wątpili w powrót do formy z Bayernu, 55 goli w 2020 i 2021, Lewy błyszczy sport pisze, Polak gra jak w prime. Klucz do renesansu. Relevo ujawnia. Hansi Flick i trener przygotowania fizycznego Pepe Kounde wprowadzili zmiany w treningu Polaka, które zrewolucjonizowały jego grę. Z 70 punktami w La Lidze, półfinałem LM w zasięgu i finałem Pucharu Króla 26 kwietnia, Lewandowski z Rafinhą i Jamałem może zdobyć potrójną koronę. Zeszły sezon był trudny, 18 goli w La Lidze i brak trofeów pod wodzą Xaviego rodziły pytania, czy Lewy się wypalił. Głosy o schyłku kariery ucichły w 2024 i 2025 roku. Polak strzela jak maszyna, hat-trick z Gironą 4-1, dublet z Walencją 2-1, dwa gole z BVB. Relevo zdradza. Flick, znając Polaka z Bayernu, 41 goli w 2019 i 2020, i Kounde przekonali go do nowego planu treningowego. Klucz. Ćwiczenia eksplozywne, sprinty, skoki, dynamiczne ruchy, które przyspieszają regenerację i poprawiają szybkość. Lewy, grający 3872 minuty w sezonie, 86 meczów, unika kontuzji. Jego jedyny uraz, lewe udo przed Dortmundem, drobiazg, nie zatrzymał go. Sport.es podkreśla, zero urazów to efekt Kounde. Początkowo sceptyczny, Polak zaufał Relevo pisze, gdy poczuł efekty, wdrożył plan w 100%.
Dużą rolę odegrała Anna Lewandowska, trenerka fitness, według Relevo. Wprowadziła nowy plan suplementacji, wspierając dietę i regenerację. Efekt. Lewandowski z 25 golami w La Lidze 2 w złotym bucie za Salahem, przewyższa Mbappé 22 gole, a w LM 10 goli, goni Rafinhę 12. Trio z Jamałem 11 asyst i Rafinhą 20 asyst, to machina Mundo Deportivo zapowiada, mogą zdobyć wszystko. Setny gol dla Barki, po 99 w 135 meczach 0,73 gola na mecz, jest blisko rewanż z BVB 15 kwietnia, to szansa, choć uraz uda budzi niepokój. Sport uspokaja, Lewy będzie gotów, setka w Dortmundzie to przeznaczenie. Kibice na X szaleją, 36 lat, a gra jak 26 latek, złota piłka czeka. Flick, z passą 22 meczów bez porażki, stworzył potęgę Barca, po 1,0 z Leganes, ma 4 punkty przewagi nad Realem. Kontuzja Bolt, 3 tygodnie pauzy, komplikuje plany, ale powrót Almą, 8 goli, daje głębię. As.com reflektuje, Flick i Kounde zrobili z lewego bestię, trofea są blisko. Szczęsny 12 czystych kont i Lewandowski 40 goli, to filary, czy setny gol i tytuły przyjdą w maju. Celta 18 kwietnia i Dortmund pokażą Lewy z nową energią, nie zwalnia, a złota piłka po dramatach 2020 i 2021 jest w zasięgu.